Cześć! Miałeś kiedyś tak, że chciałeś obejrzeć film, ale bałeś się, że trafisz na słaby i zmarnujesz swój czas? Mam dla Ciebie rozwiązanie, które pomoże Ci zredukować to ryzyko. Obecnie istnieje wiele platform streamingowych, jest na nich cała masa treści i nie wiadomo, na jaką się zdecydować. Ale mam na to pewien patent. Wybierz sobie film, na jaki masz aktualnie ochotę. Następnie wejdź na Filmweba. Tak, tak, wiem, jaki stosunek co niektórzy mają do tej strony, lecz wysłuchajcie mnie do końca, to się przekonacie, co mam na myśli. Więc jak już wybraliście film, wejdźcie na tego Filmweba i tam sprawdźcie, jaka jest ocena i ilość głosów. Im więcej głosów, tym lepiej. Teraz przechodzimy do meritum sprawy. Istotą rzeczy jest stosunek oceny do gatunku filmowego. Załóżmy, że chcemy obejrzeć sobie jakiś horror. Zainteresowały nas dwie produkcje. Niech to będzie Slenderman oraz Dark Web. Jak widzimy, Slenderman ma ocenę trzy i pół, zaś Dark Web ma ocenę pięć i osiem. I według mojego założenia powinniśmy dać szansę Dark Webowi. Zapytacie, no dlaczego przecież ma tak niską średnią? Według mojego założenia horrorom powinniśmy dawać szansę, jeśli mają średnią powyżej pięciu. Uzasadniam to tym, że horrory z reguły są słabiej ocenianym gatunkiem, zaś mało kto podejmuje się nakręcenia czegoś bardziej ambitnego. No ale to już jest temat na kiedy indziej. Lećmy dalej. Jeśli wybierzemy jakiś dramat, to sugeruję nie oglądać filmu poniżej oceny siedem. Uzasadniam to tym, że dramaty mają za zadanie wywoływać emocje i tu przysłowiową świeczkę w oczach. Przez co wiele osób ocenia filmy pod wpływem emocji. Nie uważam, że to jest złe, lecz zniekształca obraz filmu, przez co zawyżana jest ocena. Przy reszcie gatunków odradzam oglądania filmów ze średnią poniżej sześciu. Wyjątkiem są filmy hmm, surrealistyczne, psychologiczne i tym podobne. Tak samo tyczy się to pewnych reżyserów, między innymi takich jak Lars von Trier, David Lynch czy Gaspar Noé, nawet i Tarantino. Chodzi o to, że to są filmy specyficzne. Przy ocenianiu takich produkcji przeważnie są dwie skrajności, bardzo wysokie bądź najniższe oceny. W tym przypadku wszystko zależy od osobistej preferencji. Tu żadna ocena czy opinia nie pomoże. Trzeba znać danych reżyserów i wiedzieć, jaki styl mają. Dzięki czemu w przyszłości możemy obejrzeć wybitny film bądź uniknąć rozczarowania. Filmy to dobre źródło rozrywki i inspiracji. Pomagają nam odetchnąć, zapomnieć o codzienności oraz miło spędzić czas z bliskimi. Więc postarajmy się nie marnować czasu i wybierajmy świadomie. Jeśli posiadacie inne patenty na dobieranie filmów, dajcie znać o tym w komentarzu. Zaś jeśli spodobał Wam się mój lifehack filmowy, to zasubskrybujcie mój kanał. P S. Jeśli ktoś woli platformę I M D B, to zauważyłem tam, że filmy oceniane są o oczko wyżej niż na Filmwebie. Z mojej strony to już tyle, będę się żegnał. Do następnego, hej!